Siemano, z tej strony Sniper, a dzisiaj chciałbym wam przedstawić mapę, na której możemy tworzyć celownik. Bezpośrednio w grze, bezpośrednio na mapie, bez bawienia się w żadne generatory www, bez bawienia się żadnymi komendami, przeklejania je do konfigu, nic z tych rzeczy. Tutaj w bardzo łatwy i przyjemny sposób możemy stworzyć celownik, po prostu strzelając w różne przyciski. Tak więc ja wam tutaj przedstawię, jak z tą mapą się obchodzić, skąd ją pobrać i jak ją w ogóle odpalić. Tak więc zacznijmy sobie od generowania celownika. Na początku wybieramy styl, z którego chcemy korzystać. Tutaj mamy różne style od 0 do 5. Pod stylem 0 jest standardowy celownik, który mamy na samym początku gry. Pod stylem 1 jest standardowy, jest taki, jak sami widzicie. Sam nie wiem, co to w ogóle jest. Wygląda koszmarnie. Styl 2, czyli dynamiczny. Powiększa się on podczas strzelania i powiększa się on podczas chodzenia. Takie coś jak w 1.6 było. Styl trzeci działa tak samo, z tym, że troszeczkę bardziej się rozszerza. Styl czwarty to jest statyczny, nie powiększa się on podczas strzelania i nie powiększa się on podczas chodzenia. Styl piąty, taki statyczno-dynamiczny, powiększa się on tylko wtedy, kiedy oddajemy strzał. Tak więc wybieramy styl, z którego chcemy korzystać. Ja obecnie korzystam z czwórki, czyli z statycznego. I teraz tak, po wybraniu któregoś ze styli wyświetlają nam się takie funkcje jak size, czyli wielkość celownika, outline, czyli kreska podkreślająca nasz celownik, mamy również gap, czyli przerwa pomiędzy kreskami w naszym celowniku, mamy alfę, czyli przeźroczystość celownika, mamy thickness, czyli grubość i dot, czyli taka kropeczka w środku celownika. I teraz jeśli chcemy sobie na przykład dostosować wielkość celownika, strzelamy w size i tutaj na dole wyświetliły nam się takie cyfry. Mamy minus 1.0 i plus 1.0 i minus 0.5 i plus 0.5. I strzelając na przykład 1.0 na plusie, powiększamy nasz celownik. Strzelając w minus, pomniejszamy nasz celownik. I tak to mniej więcej tutaj wszystko działa. W bardzo łatwy sposób można dostosować sobie wielkość celownika. A jeśli chcemy sobie na przykład zwiększyć odstęp pomiędzy kreskami w naszym celowniku, strzelamy po prostu w gap i robimy to samo. Strzelając na plusie, powiększamy odstęp w naszym celowniku, strzelając w minus, pomniejszamy odstęp w naszym celowniku. I tak tu wszystko działa. I teraz na przykład jeśli chcemy sobie zmienić kolor naszego celownika, na przykład na fioletowy, strzelamy fioletowy i automatycznie mamy ustawiony fioletowy kolor. Strzelając w czarny, mamy czarny, strzelając w zielony, mamy zielony i tak dalej, i tak dalej. Ja sobie zostanę przy zielonym, bo według mnie jest to najlepszy kolor, który po prostu wszędzie na każdej mapie widać. Jak widzicie, tutaj mam jeszcze podgląd mapy, na której możemy sobie zobaczyć, jak wygląda nasz celownik. Obecnie mam włączonego Miraża, ale tutaj możemy sobie zmienić na przykład na Dusta dwójkę i tu również zobaczyć, jak celownik wygląda.
Strzelając tutaj w strzałkę, pojawiają nam się takie boty, na których również możemy przetestować nasz celownik. I w sumie to by był ten cały generator, ale tutaj z tyłu jest jeszcze ściana, na której jest pełno zawodników, graczy, profesjonalnych graczy, jest GeT_RiGhT, jest Guardian, jest Hikon, jest Kenny S. Są również celowniki graczy Virtus Pro, jest celownik Paszy, Białego i tutaj jest celownik Neo. Jeśli chcemy sobie zobaczyć na przykład, jak wygląda celownik Paszy, strzelamy w celownik Paszy i automatycznie ustawia nam celownik Paszy. <laughs> Jeśli chcemy sobie z tego celownika korzystać, albo po prostu celownik, który już wcześniej tutaj zrobiliśmy, możemy sobie ten celownik zapisać, strzelając w na przykład Custom 2 w rubryce Save. W ten sposób zapisaliśmy celownik w rubryce Save. Jeśli będziemy chcieli sobie go po prostu wczytać, potem klikamy w Custom 2. A jeśli celownik, który wygenerowaliśmy, nie spodoba nam się, klikamy, strzelamy po prostu w Restore i przywraca nam w ten sposób celownik, który mieliśmy przed włączeniem w ogóle tej mapy. Tak więc tak wygląda ten cały generator. Teraz Wam jeszcze pokażę, skąd tę mapę pobrać i jak ją w ogóle odpalić. Ok, aby pobrać mapę, musimy sobie otworzyć naszą bibliotekę na Steamie, znaleźć w niej Counter-Strike'a Global Offensive, potem przejść do warsztatu i w wyszukiwarce wpisać crosshair. Zatwierdzamy Enterem i wyszukujemy na liście. Póki co jest jedna tylko mapa, ale w przyszłości może być ich więcej. Tak więc w razie czego mapa nazywa się Crash Z, Crosshair Generator, taka jest jej miniaturka. Wystarczy na nią kliknąć i następnie kliknąć w tym miejscu zasubskrybuj. Jak klikniemy zasubskrybuj, mapa nam automatycznie się pobierze i będziemy mogli sobie ją uruchomić w grze. Ok, jesteśmy już w grze i aby odpalić mapę, klikamy graj, lokalnie z botami, przechodzimy do zakładki warsztat i wyszukujemy mapę Crosshair Generator. Klikamy na nią, klikamy graj, tutaj już cokolwiek wybieramy i tutaj zaznaczamy bez botów i klikamy graj. Po naciśnięciu graj mapa nam się powinna wczytać i powinniśmy móc stworzyć nasz celownik. I to by było w sumie na tyle. Mam nadzieję, że generator Wam się przyda, że ułatwi Wam nieco sprawę. No i dzięki za oglądanie i do usłyszenia następnym razem.